Witajcie, moi drodzy, Kaczmar z tej strony Geek Factor. W dzisiejszym odcinku mam dla Was recenzję gry Proszę wsiadać, Nowy Jork i Londyn. Proszę wsiadać jest grą z gatunku Flip and Write, którą otrzymaliśmy do zrecenzowania od wydawnictwa Portal Games, za co bardzo dziękujemy. Oprócz recenzji jest wideoinstrukcja dostępna, link do wideoinstrukcji zapraszam, znajdziecie w opisie do tego filmu. Tutaj natomiast skupiamy się na recenzji. No i teraz słuchajcie, co my tu mamy? 8+ informacje pudełkowe, wiek 8+, tak. W sumie nic do dodania, po prostu tak. Bo to jest tak, okej, dobra, tutaj czasami są takie, że jeżeli musisz pomnożyć, że musisz poczekać, zaparkować, żeby zrobić, to wszystko można na spokojnie wytłumaczyć. Na zasadzie skup się, żeby mieć jak najwięcej tych pań i żeby te autobusy twoje odwiedziły jak najwięcej takich budynków. Rozumiecie, można to tak, nie trzeba tak mechanicznie w żaden sposób tej gry, nie, można tę grę inaczej wytłumaczyć, nie tak mechanicznie, a bardziej tak właśnie kolorowo, opowiastkowo, że tak powiem, żeby do dzieci to przemówiło, więc na spokojnie możecie to z ośmiolatkami grać. Tutaj nie mam nic do dodania. 30 minut, sprawdzone, potwierdzone, nie trwa to raczej dłużej, można nawet przyspieszyć. Graliśmy z Magotem i z Radkiem na konwencie Alegramy i no generalnie Magotowi się spieszyło na prelekcję, chyba w 20 minut żeśmy zamknęli grę. Od 2 do 5 graczy. Nie jest to jeden z tych flip and write'ów, roll and write'ów, gdzie się wszystko wykonuje równocześnie, co może być lekkim szokiem kulturowym dla niektórych. W pewnym momencie jak zaczynają, jak siadają do tego i tak, ale czemu ja nie mogę nic zrobić? Miałem takie parę odruchów podczas pierwszej rozgrywki. Dobra, to ja zrobię, ale poczekaj, ja nie mogę nic zrobić jeszcze, bo jeszcze ty robisz. Więc musiałem troszkę swój mózg przestawić na właściwe tory, ale jak to już zrobiłem, to było ok. Tutaj te rundy nie są, to, że tak powiem, każdy wie mniej więcej, każdy od początku gry może sobie zdecydować, w którym kierunku mniej więcej pójdzie, w co postara się celować. Na początku rundy widzi dokładnie, jaki kształt ma do wyrysowania. No i może sobie, że tak powiem, no i jakby no ten kształt jest zawsze jakiś tam ograniczony, więc no nie ma nieskończonej tutaj liczby dróg, nie ma tu nieskończonej liczby możliwości co do tego, którędy pójść, więc tutaj się nie zamula za bardzo. Ten downtime, który tutaj jest, jest naprawdę pomijalny jak dla mnie, więc tyle w tym temacie. I co tutaj? Tutaj jeszcze coś mamy w informacjach pudełkowych? Nie, to wszystko. Wykonanie. Wykonanie jest bardzo, uważam, w porządku, ale też nie jakoś specjalnie rzucające na kolana. Okej, to jest pierwszy, i o tym też zaraz powiem, to jest pierwszy roll and flip and write, który ma planszę, z czym się nie spotkałem jeszcze. To jest spoko.
Te drewienka są bardzo, bardzo zwyczajne. Zresztą trochę mnie śmieszy, że to jest gra wydana przez Portal Games w Polsce, bo Portal jest znanym z tego, że wydał grę Robinson Crusoe i tam właśnie tego rodzaju drewienka były, tylko oczywiście inaczej pomalowane. Arkusze, ikonografia jak najbardziej czytelne, tutaj nie mam żadnych zarzutów. Bilety są <laughs> fajne, że mają takie dziurki, tutaj właśnie jak taki skasowany bilet, więc to mi się naprawdę podoba. Generalnie mówię, nie ma tu nic, co by jakoś specjalnie rzuciło na kolana, ale jest to wykonane, jest czytelnie, jest ok, więc jest to wykonane moim zdaniem poprawnie. Sama gra. No to tak, ja się zaczynam jednak chyba przełamywać, jeśli chodzi o ten gatunek gier. Naprawdę mi się to podobało. Bardzo przyjemna, bardzo sympatyczna gra. I będę teraz może robił trochę takie odniesienia, ponieważ nie wiem, czy to widać w kadrze w sumie. Nie, chyba akurat tego nie widać. Recenzowałem niedawno na kanale Papierowe Podziemia, więc jestem świeżo po prostu po nagraniu i montowaniu tamtej recenzji, więc mogę trochę z automatu czynić parę porównań, ale nie bójcie się, jeżeli nie znacie tamtego tytułu, to to nie jest tak, że coś Wam zdradza albo coś, że tak powiem, coś nie będzie miało sensu z tego, co ja będę mówił. Więc tak, po pierwsze, jak w ogóle zobaczyłem, chcę od jednej rzeczy zacząć, ponieważ ja jak zobaczyłem najpierw, jak ta gra wygląda i widziałem jakieś tam fragmenty z rozgrywek, to miałem taką jedną myśl, którą myślę, że <laughs> myśl, o którą podejrzewam też Was, że mogliście ją mieć, jeżeli widzieliście właśnie dotychczas inne elementy, albo jeżeli w ogóle widzieliście moją wideoinstrukcję, albo to, co widzicie tutaj, to jest to, że rozgrywka oparta na umieszczanie tych właśnie takich drewienek jeden za drugim i tak dalej, że to może być takie, po angielsku jest takie słowo fiddly, że to jest takie, że to tak trzeba układać, to tak łatwo przesunąć, łatwo trącić, nie wiem, ktoś ma większe lub mniejsze palce, to czasami ta drewienka jest tam trudniej. Ja też miałem o to obawy i powiem Wam szczerze, nie było z tym wielkiego problemu, naprawdę, nie było z tym wielkiego problemu. Owszem, jest to troszkę takie, mówię, no momentami trudne do ogarnięcia, ale to są dosłownie takie fragmenty. Znakomitą większość rozgrywki nie miałem problemu, żeby sobie z tymi drewienkami poradzić. Dalej, co mi się podobało? Podobało mi się to, że jest tutaj ten dobry rodzaj, i chyba właśnie o tym też wspominałem w tamtej recenzji, jest tutaj ten dobry rodzaj krótkiej kołdry, w sensie taki, że ja widzę, okej, dobra, nie ma sensu się starać i napinać za bardzo, iść, żeby pójść we wszystko, co możliwe, bo to nie ma sensu, bo mogę wtedy stracić, mogę nie tego. To jest, tutaj naprawdę można sobie, dobra, na tę rozgrywkę skupię się bardziej na tym, na tę rozgrywkę skupię się bardziej na tym i to mi się jak najbardziej podoba, jak najbardziej na plus. W ogóle mówię, no jest to pierwszy mój flip and roll and write, gdzie jest plansza.
Okej, w Twilight Inscription jest teoretycznie plansza Mecatol Rex, ale tam się tak naprawdę bardzo mało robi, tam się po prostu zapisuje coś i tak dalej. Tutaj mamy planszę, na której się cała akcja dzieje i na podstawie której my podejmujemy decyzję, co chcemy zrobić, jak chcemy coś zagrać. Tu się to wszystko rozpatruje, tu się dzieje akcja. Na naszych arkuszach my tylko zaznaczamy w sumie konsekwencje tego, co my zrobimy na tej dużej planszy. Więc połączenie, mówię, no takie flip and write'u z planszą. Pierwsze coś takiego, w której ja grałem, a zawsze coś takiego jest na plus. I to zdaje egzamin, tak? To nie jest tak, że coś mnie tu rozprasza, że o Jezu, jestem teraz taki zagubiony, bo mam i kartkę, i ołówek, i tą planszę. Nie ma takiej sytuacji tutaj w ogóle. Bardzo ładnie jest, ma to absolutnie sens, trzyma się to kupy, tutaj mi to absolutnie nie przeszkadza. Więc to jest kolejny plus. Karty celu są spoko, takie no bardzo, bardzo zwyczajne, cele osobiste. To jest akurat bardzo powszechna rzecz. Tutaj specjalnego szału to nie robi. Ja osobiście mogę tyle od siebie powiedzieć, że ogólnie jestem fanem w ogóle, jak takie rzeczy są w grach, bo ja zawsze, zwłaszcza jak siadam pierwszy raz do rozgrywek, to ja wykorzystuję te swoje cele jako taką mapę, do czego mam dążyć, co chcę osiągnąć i tak dalej, i sobie w ten sposób troszkę tam gdzieś tam tę rozgrywkę ułatwiam. Co jeszcze mi się w tej grze podoba? Podoba mi się to, że i właśnie coś, co zarzuciłem z kolei tamtej grze, jeśli chodzi o różnorodność. Tutaj jest, ciągle może nie jest ta różnorodność, no nie wiadomo na jakim poziomie, natomiast fakt, że każdy gracz ma co innego trochę tutaj i inaczej ta góra jest skonstruowana, więc każdy gracz w swojej kolejce robi troszkę co innego, to jest jak najbardziej na plus. Po pierwsze, no nie ma za bardzo tej opcji, my się zawsze śmiejemy z Pandą, że zawsze jest opcja, jak gracie w Roll and Write'a czy Flip and Write'a, po prostu rób dokładnie to samo, co twój przeciwnik, macie remis potem, nie wiem. To tutaj no, tej możliwości nie ma. Każdy gracz ma trochę co innego i to wbrew pozorom trzeba brać pod uwagę, więc nawet dobrze jest, że idzie to po kolei, no bo te korki potrafią nas boleć, więc trzeba to jakoś gdzieś tam wziąć pod uwagę i na zasadzie to, że jak widzimy kto gdzie jaką trasę sobie wymyśli, to my to bierzemy pod uwagę, jak kalkulujemy, co my tam chcemy sobie zrobić, w którym kierunku, że tak powiem, z tą swoją trasą pójść. Więc tak, to mi się podoba i podoba mi się to, że arkusze są dwustronne, to się nie zmarnuje. Podoba mi się, że jest ta druga plansza na większą liczbę graczy, no bo w sumie trochę musiałoby tak być, no bo jak żeby inaczej. Jest tutaj taka jedna zasada, która mnie bardzo, ale to bardzo stresowała, mianowicie <laughs> ta zasada, że jak się dobije do siebie, to jak się dobijemy do jakiegoś swojego elementu trasy, to gra się dla nas kończy, tak, bo zamykamy sobie pętlę. To jest tak naprawdę czasem, momentami to było odrobinę stresujące, jak sobie o tym przypomniałem, bo no wiecie, no nie chcemy zaznaczać za bardzo tych, które tutaj opcji na zbudowanie jakiegoś fragmentu trasy, które dają nam minusowe punkty, więc no generalnie staramy się korzystać z tych fragmentów, z takich konstrukcji, które nam przysługują dzięki odpowiednim kartom.
No i czasami się czujemy, że dobra, pójdę tu, ale jeżeli potem mi nie za bardzo podejdzie, to mogę się za bardzo zbliżyć do swojej trasy, a jeszcze nie chcę kończyć gry. Więc momentami było takie, okej, uważaj, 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 ale to było <laughs> naprawdę, to mnie bardziej rozbawiło niż stresowało, ale trochę takie, mówię, gdzieś tam z tyłu głowy to trochę do mnie krzyczało, że uważaj, uważaj, uważaj. I naprawdę fajne też było to, że z każdym kolejnym biletem zmieniała się pula dostępnych biletów siłą rzeczy, więc widziałem, jakie jeszcze układy tras zostały. Wiedziałem, na jakie układy tras jeszcze mogę liczyć w kolejnych turach, co pozwalało mi troszkę sobie zaplanować. Wiadomo, no to jest ciągle losowe, więc nie mam za dużego wpływu, a to jest istotne, w jakiej kolejności te karty wyjdą, ale gdzieś tam mniej więcej widziałem, dobra, będę miał, dobra, dostałem teraz to i już więcej czegoś takiego w tej grze nie dostanę. Więc jeżeli by mi zależało, żeby zrobić jakiś taki ostry zawrót, to to jest moja ostatnia szansa, na przykład. Więc to jest naprawdę dobre. Słuchajcie, no i to mi się bardziej podoba na rozgrywkę zarówno jako rodzinną, bo mówię, no takie dzieci mam, akurat Leon znowu zaczął, trochę znowu coś zagrałem z Leonem, słuchajcie, nie chcę peszyć. Ci co, to jest bardziej wiadomość do tych, co mnie znają. Mówiłem ostatnio, że mój syn Leon trochę przestał grać w planszówki, ale ostatnio w coś ze mną zagrał. Dzisiaj nawet wspomniał, że znowu by ze mną zagrał w Marvel United. W 7 Cudów Świata Architekci będzie pewnie niedługo chciał zagrać, więc jest tam, nie chcę naciskać, ale jest pomału szansa, że będzie chciał wrócić do grania. Ale jakoś nie, że papierowe podziemia mi nie pasowały do gry z dorosłymi graczami, też o tym mówiłem w recenzji, to mi bardziej pasuje jako gra, która się sprawdzi zarówno przy rodzinnych rozgrywkach, jak i przy rozgrywkach z dorosłymi graczami. Więc naprawdę sympatyczny tytuł, lepszy uważam znaczy lepszy, dla mnie bardziej dopasowany niż właśnie te papierowe podziemia. Plus ma trochę więcej tej różnorodności niż tam, mi się wydaje, aczkolwiek mówię, to jest ta różnorodność głównie bardziej chodzi mi o taką właśnie różnorodność, że każdy gracz robi trochę co może robić, musi robić trochę co innego, więc to nie jest tak, że z rozgrywki na rozgrywkę mamy nie wiadomo jaką różnorodność, no bo koniec końców mniej więcej wiadomo, no mamy podobne trasy, znaczy mamy cały czas tą samą mapę i tak dalej, i tak dalej. Ale ta różnorodność między graczami mi się tu podoba, że jest. Więc dlatego to oceniam odrobinę wyżej niż papierowe podziemia i tutaj daję 8 na 10, więc na pewno będę tę grę, słuchajcie, proponował, będę ją wyjmował na stół właśnie jako coś szybkiego, na rozgrzewkę, jako filler. Uważam, że proszę wsiadać. Nie wiem, czy na razie nie zamknie mi mojej kolekcji flip and write'ów i roll and write'ów, bo co za dużo to niezdrowo. Aczkolwiek jestem w tej chwili zadowolony i bardzo, bardzo gorąco tę grę polecam, jeżeli jesteście fanami tego gatunku i nie przeszkadza właśnie taka fiddliness, że z tym, delikatna fiddliness z tymi drewienkami, to naprawdę bardzo gorąco tę grę polecam. I zastanawiam się, czy nie przegapili dobrej szansy na nazwanie tej gry Wsiąść do autobusu.
Ale to mogłoby być zbyt trudne do sprzedania marketingowo. Nie wiem, tak sobie myślę. Dajcie znać, co sądzicie. Jeżeli już graliście, to powiedzcie, co sądzicie o tej grze i dajcie znać w komentarzach. Sekcja komentarzy należy do Was. A póki co bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Dziękuję raz jeszcze wydawnictwu Portal za przekazanie nam gry do recenzji. A Was, moi drodzy, bardzo serdecznie pozdrawiam i zapraszam do subskrybowania, komentowania, lajkowania, ale przede wszystkim do oglądania i do grania. Dzięki wielkie, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć! Jeżeli gra Ciebie zainteresowała, poszukaj jej w ofercie sklepu aleplanszówki.pl. Najlepsze ceny, najlepsza obsługa.